Cześć, siemano moi drodzy, z tej strony Kronos, witam was serdecznie i zapraszam was na film poświęcony moim zmianom gamingowym. Jak wiecie, zakupiłem sobie ostatnio biurko w Marco Game, firmie, która zajmuje się produkcją biurek, czy tak powiem, gamingowych. Tam widzicie moją kierownicę. Tam jest mój PC, a jeszcze tam jest softbox. A tam ta dziura to są narzędzia, bo się chciałem dostać do kilku śrubokrętów, które będą mi potrzebne. A to jest to biurko stare, ono pamięta jeszcze lata mojego gimnazjum, zobaczcie, jak jest wytarte w ogóle. Dlatego postanowiłem je wymienić. A wymieniam je właśnie na to biurko. Proszę bardzo. Ono jeszcze jest niezłożone, czeka na złożenie. I niech sobie czeka. Zobaczycie efekt już po wszystkim. Także za chwilkę tutaj, jak trochę ogarnę, jak to biurko rozłożę, to zobaczycie to drugie biureczko. Także za chwilkę do Was wracam. Tada! Biurka już nie ma. Trochę bajzlu zrobiłem, zaraz biorę się za odkurzanie, ogarnięcie tych kabli, a biurko, moi drodzy, o tak pokażę wam. Biurko jest tam. Powiem wam, w 3 minuty rozebrać takie biurko, to trzeba być naprawdę koksu. Tym bardziej, że były śruby pozapiekane. Ale dałem radę. W sumie duży ze mnie chłopiec, to waga zrobiła swoje. <laughs> Dobra, moi drodzy. Tutaj będzie stało biureczko. To zaraz ogarniemy. Ten bajzel też ogarniemy, bo muszę to podkurzyć teraz. Także widzimy się niebawem znowu. Moi drodzy, po ciężkich bojach udało się. Zaraz pokażę wam efekty mojej pracy. Także przygotujcie się, patrzcie. Tadam! Proszę bardzo, to jest moje stanowisko pracy w tym momencie. Tu nie patrzcie na ten bajzel, bo inaczej nie miałem możliwości tutaj kabli jakoś układać.
Ale patrzcie, tutaj <clears throat> kabelki sobie poprowadziłem, pospinałem sobie je elegancko, bo wpinałem do komputerka, komputerek leży, a tam kosz na śmieci, gdzie wyrzuciłem pełno śmieci jeszcze z biurka. I teraz tak, przechodzimy sobie, tadam, tadam, tadam. Tak, to jestem ja z Natalką, żeby była jasność. Podczas streamu dla Fundacji Na Ratunek. I tak, to jest od słuchawek, od Artików, joystick Thrustmastera z trotylem, klawiaturka Logitecha, Genesis, myszka. Nie patrzcie na tę podkładkę, ona jest paskudna. Tu sobie położyłem kierownicę, czy część kierownicy, bo jeszcze nie ma koła. No i tam mam swój modem plus kącik VapeTech Poland, czy jak tam chcecie, mówcie na to. Vapera, kącik Vapera, o, idealnie, kącik Vapera. Tutaj patrzcie, podpięte mam softbox. Tutaj softbox jest tutaj podpięty, a tu mam ładowarkę podpiętą od akumulatorków do mojego e-papierosa. Mikrofon oczywiście Novox. Proszę bardzo. Tu ten softbox wali równo. Słuchaweczki, kamerka, dwa monitory. I wszystko, moi drodzy, działa. Wszystko śmiga tak jak należy. Także tak to wygląda, moi drodzy. Mój kącik już wiecie, jak wygląda. Jeszcze będą przebudowy małe, bo będę chciał ścianę zrobić w panelach akustycznych, ale to za jakiś czas dopiero, bo będę chciał robić remont, więc przy remoncie od razu już sobie to wszystko ogarnę. A tu będziemy latać na X-Plane tym joystickiem i tym trotylem. Także tak to wygląda, moi drodzy. Proszę bardzo, ten miły, miły akcencik na koniec. Ja i Natalka. Ręka mi się trzęsie, tak wiem. Przepraszam. Poprawię się. No. Także tak to ten, tego, tamten. Tu oczywiście sobie sprawdzałem wszystkie monitory, czy wszystko działa. No i działa. Wszystko śmiga. Także jestem zadowolony. No. A, i jeszcze pokażę wam, żeby nie było. O Jezu, pośliznąłbym się na panelach. Zgaszę, moi drodzy, na chwilę softboxa.
Jest ciemno, jak u murzyna w życiu. I moi drodzy, co to mamy? LEDy podpięte. Tylko jeszcze muszę się nauczyć obsługi tych LEDów, nie? Bo tam jest, tu gdzie mam pilocik. Tylko nie wiem, coś te LEDy w ogóle są jakieś takie troszeczkę kijowe, bo nie chciały się podpiąć, nie chciały się przyklejać do tego biurka. Ale myślę, że niebawem to jeszcze rozwiążę jakoś. W każdym razie, no na razie świeci mi białe. Muszę trochę tutaj ostrości nie chcę łapać nawet przy tym świetle. Ale jak świeciłem wcześniej, to wszystko działało, więc teraz jakoś tak mi to <laughs> odmówiło posłuszeństwo te LEDy. No ale działa w każdym razie. Także dzięki wielkie, moi drodzy, za obejrzenie filmiku i żegnam się z wami tym oto widokiem. Trzymajcie się. Cześć.